Zwycięstwie nad Łukaszem Bieńkowskim. Tomek, jak smakuje powrót po 5 latach? Tak sobie wyobrażałeś? Jesteś bardzo zadowolony? Ze zwycięstwa na pewno tak, ze stylu, gdybyś mógł powiedzieć cokolwiek o walce.
To znaczy jestem zadowolony, że jak gdyby zrealizowałem tą swoją wewnętrzną misję, że nie dałem się ponieść emocjom, na pełnym spokoju, trochę tam poprzyjmowałem tych kopniaków, ale to ze świadomością, wszystko pamiętam, twarzoczaszka cała nieobita, więc myślę, że nie zarzutuję to na moje myślenie w poniedziałek rano. W zasadzie tyle, no fajna przygoda i lecimy dalej.
Duża swoboda w tych twoich poczynaniach, było widać, że dość swobodnie sobie poczynasz, czujesz tą walkę. To było tak, że myślałeś sobie wrócić pamięcią do tych najlepszych momentów i rozpracować rywala, czy to był już taki z góry ułożony plan?
To znaczy był plan, żeby trzymać pole, żeby nie dać się ponieść emocjom, bo pewnie podejrzewam, że jeszcze tam z 5-6 lat temu dałbym się w to jakąś wymianę, która mogłaby się surowo nie skończyć, natomiast no tutaj chciałem, żeby ten każdy cios był przymierzony, wyważony, żeby ważył i znaczył, no i w zasadzie chyba się udało, no nie, no szkoda tylko trochę, że nie mogłem więcej pokazać tego kunsztu w stójce, ale jakby ta druga runda potrwała jeszcze, nie przeniosłaby się do parteru, to ja myślę, że już tam schodził tlen na tyle, że można by się było rozkręcać do tego, żeby uderzać i kopać.
Tomek, pytaliśmy cię o walki ewentualnie z Mamedem albo z Michałem Materlą przed tą walką. Powiedziałeś, że odpowiesz na to pytanie po walce, no więc jesteśmy po walce.
No jesteśmy po walce, ale wiesz, no ja jestem otwarty, będzie pewnie jeszcze jakiś pojedynek i ja nie ukrywam, że pewnie się skończy ta trylogia jakoś wcześniej czy później, natomiast no zobaczymy kiedy, no czy to będzie jeszcze w tym roku, czy w przyszłym. Ja na pewno będę potrzebował jeszcze jednego pojedynku, żeby się dokręcić, jeszcze raz sobie przewalczyć i na takim spokoju, jak to wszystko teraz zrobiłem, cały ten cykl. Fajniej będzie już o tyle, że będę miał możliwość ciągłego trenowania, a nie tylko tam 7 tygodni, że mamy nadzieję, że już ta pandemia nie wróci i że nas nie poblokuje jak gdyby treningowo, że będziemy mogli jeździć, się rozwijać. No i w zasadzie tyle, no. Będziemy cisnąć, żeby zrealizować to marzenie Polaków sprzed lat, czyli <laughs> Materla, Khalidov i kto tam.
Jeszcze wrócę na chwilę do przebiegu walki. W pierwszej rundzie miałeś opuszczoną gardę. Czy to była forma podjudzenia Łukasza do wymian stójkowych, czy po prostu czułeś się na tyle bezpiecznie w tej płaszczyźnie, że nie musiałeś tej gardy trzymać w dystansie?
Nie no wiesz, no jak sobie wyjdziesz na 5 minut i będziesz trzymał ręce na wysokości skroni, to w pewnym momencie też poczujesz, że barki puchną, więc w zasadzie to, wiesz, no ja jakieś tam czucie dystansu mam na tyle, że mogę sobie pozwolić na, wiesz, no z tego co pamiętam też tam wyłapałem jakiś cios na zasadzie, że go wyblokowałem ręką i o to w tym wszystkim chodzi, no to jest taka forma szachów też, to nie, wiesz, tylko w tych szachach chodzi o refleks, o kondycję, o szybkość, siłę i te wszystkie czynniki motoryczne.
A czy Łukasz cię czymś zaskoczył dzisiaj?
Znaczy to zaskoczył, że ruszył od razu tą presją, że nie było tego takiego rozeznania i tak dalej. No dałem tą nogę sobie pokopać z jednej i z drugiej strony, ale też parę ciosów poszło w powietrze, parę kopnięć poszło w powietrze, a to jest jak gdyby wyrzucona energia zmarnowana i też, no i też widziałem, że z każdym tym jego tam atakiem i przepuszczonym atakiem to ta jego linia życia trochę gaśnie i wiedziałem, że w drugiej rundzie będzie już na moją korzyść, nie? No to tak, no to właśnie o to chodziło, żeby to tak to rozpracowywać.
Ta wielopłaszczyznowość zadecydowała o wyniku walki, czy już w stójce czułeś, że byłbyś w stanie go przełamać później zdecydowanie, powiedzmy, posadzić gdzieś na deskach, znokautować, czy ewentualnie kopnięciem posłać na deski?
Myślę, że jeżeli to by było dalej tam, że on by gdzieś wstał z tego, to już by to inaczej wyglądało. Natomiast no jeżeli tam, ja generalnie jakoś niespecjalnie się sapałem tam w tym wszystkim i no i tak jak mówię, chciałem zawalczyć, żeby się tam właśnie nie przypalać, żeby to wszystko było z kontrolą i tak dalej, żeby te ciosy nie były bite byle jak, ale żeby znaczyły i ważyły i no i w zasadzie to jest jak gdyby takim powodem satysfakcji dla mnie.
Czy teraz już po tym pojedynku czujesz, że te właśnie, tak jak powiedziałeś, nazwiska wielkie, które wymieniłeś też w KSW, Materla, Khalidov, był tu zresztą Mamed, widziałeś, rozmawialiście coś na...
Okazji. <laughs> Może się spotkamy jeszcze.
Co ty o tym myślisz? Czy jeszcze jakiś pojedynek w międzyczasie? Pojawiły się tutaj też nowe, jakby to powiedzieć, możliwości. Jest Michał Pietrzak, który deklaruje, że na przykład w 84 on bardzo chętnie by wyszedł do walki. Czy ty już potrzebujesz tylko wielkich wyzwań?
Nie wiem, no to będziemy rozmawiać pewnie z właścicielami federacji, zobaczymy, co zadecydują oni, co zadecydujemy my, tak jak mówię, no ja będę wybierał, jest wolny rynek, będę wybierał najkorzystniejszą opcję dla siebie, no co tam, nie ukrywajmy też, no ja nie mam jakiegoś parcia na jakieś tam wyniki młodych wilków, bo mi w zasadzie co już mi to da tak naprawdę. Mi da więcej walka z Mamedem czy z Materlą niż z jakimś tam Pietrzykowskim czy innym chłopakiem, który dopiero się pnie po tej całej drabinie. No ja generalnie jestem, bardziej mi zależy na tym, żeby przez ten pryzmat moich walk wypromować cały lifestyle, który się kieruje wokół MMA, wokół mojej osoby też i pokazać, że MMA to nie tylko darcie mordy, przekleństwa, przepychanki, obrzucanie się bagnem, ale też jakiś tam po prostu zdrowy styl życia, jakaś kultura osobista i w zasadzie chyba tyle, bo tego trochę mi brakuje w tym sporcie.
Co, dziękujemy, Tomku, gratulujemy zwycięstwa i dziękujemy.
Dziękuję również za wywiady i do następnego.
Dziękuję bardzo.